Cześć, to jest mój pierwszy odcinek na YouTube'a. W pierwszym odcinku miało być pytania. Ułożyłam je z koleżanką Martyną Pisarską z mojej klasy. Cześć, pozdrawiam Cię, Martyno. To jest kartka, na nich jest 16 pytań. Zacznijmy od pytania pierwszego. Czy mam chłopaka? Nie. Drugie pytanie. Co lubię jeść? Spaghetti, rosół, czekoladę. No, arbuzy, pomidory i tego typu. Pytanie trzecie. Jaką lubię rasę psa? Labradorek i kundelek. Powiem wam, że udowodniono, że kundel jest wierniejszy niż rasowy pies. Jakie lubię filmy, programy? No film mam tylko jeden, ale to jest horror Nawiedzony Dom. Polecam, ale bardzo strasznie, nie oglądajcie go w nocy albo gdy jest ciemno. A program to pewnie jak wszyscy, no nie wszyscy, szkoła. Jestem normalnie uzależniona od szkoły, bo oglądają, jakby nie mogła, codziennie. Cicho tam bądźcie! Przepraszam, to moje rodzeństwo. Pytanie piąte. Jakie lubię kwiaty? Róże, tulipany. Ulubiony kolor? Niebieski, biały. Pytanie siódme. Ulubiony przedmiot szkolny? Przyroda. Ponieważ uczniowie teraz prowadzą, a gdy prowadzi pani, to nie bardzo mi się przyroda podoba, bo jest nudno. Ulubiona zabawka? Czyli nie tego typu, że klocuszek, laleczek. Ulubioną moją zabawką jest telefon, z którego nagrywam, i tablet. Firma butów Puma. Czy wolę leginsy czy rajstopy? Oto Martyna z tym przesadziła. Leginsy. Czy jaką bym chciała mieć wymarzoną przyjaciółkę? No taką, która jest mi wierna, mogę na nią liczyć. No bo przecież co to za przyjaciółka, która cię obgaduje i nawet ci nie pomoże w trudnych sprawach. Jakich cech w sobie nie lubię? No to, że jak chcę być miła, no to ta osoba tego jakby chwilę tego powstrzyma, a później, żeby mnie sprowokować, to robi głupie rzeczy albo mnie obgaduje. To wtedy się bardzo wkurzam i... Czy mam Facebooka, czy NK? Mam to i to. Mam rodzeństwo? Tak. I to aż trójka. Dwóch braci, Dustin, Alan i siostrę Nadię. Lubię chodzić do szkoły, lubię szkołę. PS, program, uwielbiam. Tak jak wam mówiłam. I w czym lubię chodzić? No tak, lubię w tym sweterku chodzić. Dostałam go od babci na święta. Lubię chodzić w sportowych rzeczach. La, la, la. W rurkach, w leginsach.
No. To z tego odcinku to będzie to wszystko. Następny odcinek to spróbuję nagrać jakieś, nie wiem, jakieś wyzwanie. O! Tak, to na Facebooku proszę mnie zaprosić Oliwia Zygadło, przez W, Zygadło, i wyślijcie mi różne wyzwania. Czy nie wiem, tego typu zjedz cytrynę itp. Ale nie, ale wiecie, bez nadmiaru, żeby były, żebym zjadła kilo cytryny, nie? No. Oto dzięki, znajdźcie mnie na Facebooku, zaproście, wysyłajcie mi różne wiadomości. No to lajkujcie, to cześć!